Ma być po polsku? Bo jak coś, to znam amerykański język. Szczęść Boże, witajcie, kochani, dzisiaj z radiowego Studia Profeto. A kto zdąży odsłuchać przed dwunastą, to zapraszam dzisiaj jeszcze na poranny program w Radio Profeto. A słowo, o którym się dzisiaj modlę, to Shabbat. Kochani, szabat kojarzy mi się zawsze z literą prawa. Pamiętam, jak kiedyś będąc na rekolekcjach profeto w Ziemi Świętej, jedna z osób znalazła się w szpitalu i czekałem na tę osobę w tym szpitalu, i był szabat właśnie i zobaczymy automat z kawą. Podszedłem do tego automatu z kawą, by zrobić sobie kawę. I kiedy nacisnąłem guzik, przybiegli ochroniarze, wytargali kabel ze ściany, krzycząc na mnie, że jest szabat i nie wolno robić kawy. Pomyślałem sobie, wtedy możesz człowieku umrzeć z pragnienia. No a napić się nie wolno, bo szabat. I ten szabat dla mnie zawsze właśnie jest takim świadectwem. Wyższości litera, litery prawa nad człowiekiem, i to bardzo mocno dzisiaj Jezus piętnuje, piętnuje w Ewangeliach, w Ewangelii. Natomiast, no, nie dotyczyło to tylko i wyłącznie Żydów. Wiele razy w kościele spotykamy się z tym, że jednak litera prawa jest ponad człowiekiem, że ten człowiek musi ustąpić literze prawa. To jest porażające, słuchajcie, bo. Jezus nie chce takiego podejścia. Jezus pragnie, aby człowiek był ważniejszy niż stanowione przepisy. To znaczy człowiek, który czasami w potrzasku swoim, w swojej biedzie, w swojej tragedii, w swoim cierpieniu nie mieści się w ramka prawa i wtedy trzeba zastosować miłosierdzie. I tego miłosierdzia braknie, no to jest bieda. Niech to słowo dzisiaj więc prowadzi nas drogami miłosierdzia, niech uczy nas szacunku do prawa. Ale też niech nas nauczy tego, że e, litera prawa ponad człowiekiem zawsze będzie przeciwko Ewangelii. I w tym niech nas błogosławi i szczerze Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Do jutra.